Biedna ty muzo moja, cóż ci się dziś stało? W oczach twych płoną jeszcze nocne twe chimery i widzę, jak kolejno mienią blask twej cery szał ze zgrozą milczącą i zlodowaciałą. Czyliż zielony sukkub i diabełek sprzeczny miłość i strach ci wlały do swego kielicha? Czy cię dłoń despotyczna jakiejś mary spycha w toń jakiejś minturnowej głębiny bajecznej? Chciałbym, ażebyś zdrowia zapachem dyszała i by w łonie twym zawsze silna myśl mieszkała, i by twa krew chrześcijańska drgała w takt rytmiczny, tak jak w melodii greckiej dźwięków szereg liczny. Gdzie raz Feb, ojciec pieśni, niby król przebywa, to znów Pan włada boski, wielki ojciec żniwa.